Biblia przedstawia aniołów jako duchowych posłańców Boga, którzy pełnią różne zadania na ziemi. W Księdze Rodzaju aniołowie pojawiają się, by chronić ludzi, jak w przypadku cherubina strzegącego drogi do ogrodu Eden po wygnaniu Adama i Ewy. Cherubini to grupa aniołów, która często pojawia się w Starym Testamencie. Ich zadaniem jest ochrona i pilnowanie Bożej świętości, jak w przypadku cherubów umieszczonych na Arce Przymierza. W Księdze Wyjścia aniołowie prowadzą Izraelitów przez pustynię, gdzie służą jako przewodnicy i opiekunowie narodu wybranego. Aniołowie są też zaangażowani w walkę duchową, co widzimy w Księdze Daniela, gdzie archanioł Michał przedstawiany jest jako wojownik broniący Izraela w duchowej bitwie przeciwko złym siłom. Michał jest jednym z niewielu aniołów nazwanych po imieniu w Biblii, a jego rola jako obrońcy wskazuje na szczególne zadanie w hierarchii aniołów. Oprócz cherubinów i archaniołów, Stary Testament wspomina również o serafinach, którzy pojawiają się w wizji Izajasza. Serafini to aniołowie otaczający tron Boga, uwielbiający go nieustannie i oczyszczający proroka Izajasza przed jego misją. Ich sześć skrzydeł i pieśń „Święty, święty, święty” podkreślają Bożą świętość i majestat. Aniołowie często przekazują Boże przesłania, jak anioł, który objawił się Abrahamowi, powstrzymując go przed złożeniem ofiary z syna Izaaka. Podobnie w Księdze Sędziów anioł pański pojawia się przed Gedeonem, aby przekazać mu misję wyzwolenia Izraela spod ucisku Madianitów. Stary Testament ukazuje aniołów jako różnorodne duchowe byty, cherubinów, serafinów, archaniołów, którzy służą Bogu, wypełniając Jego wolę na ziemi. Są oni zarówno opiekunami, jak i wojownikami, a także przekazicielami Bożych przesłań, zawsze działając na rzecz Bożego planu zbawienia ludzkości.